Godzina 11 minęła, więc rozpoczynamy dzisiejsze szkolenie. Witam Państwa na dzisiejszym szkoleniu i dziękuję za liczne przybycie. Dziękuję szczególnie Panu Marszałkowi Województwa i pracownikom Biura Dialogu Społecznego i Pożytku Publicznego, między innymi Pani Kierownik Małgorzacie Matusiak-Gołębickiej Matusiak, za udostępnienie sali, za poczęstunek i za opiekę nad naszą delegaturą olsztyńską. Witam autorów i organizatorów dzisiejszego szkolenia, pana przewodniczącego Obywatelskiego Parlamentu Seniorów, pana Zbigniewa Tomczaka, zastępcę przewodniczącego prezydium OPS-u, pana Zdzisława Czarneckiego. Witam naszego prelegenta, pana Dariusza Deptawę, który przygotował i opracował program i będzie jego prowadzący. Dlatego witam przedstawicieli Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Olsztynie, w tym wiceprezesa UTW, pana Krzysztofa Krause, którego nie ma, ale dzwonił, że się spóźni kilka minut, będzie za chwilę.
Ale witam.
Witam przedstawicielki sekcji emerytów i rencistów przy oddziale ZNP Związku Nauczycielstwa Polskiego w Olsztynie. Witam przedstawiciela Stowarzyszenia Emerytów i Rencistów Policyjnych, chodzi o zarząd okręgowy, pana wiceprezesa Andrzeja Leszczyńskiego. Jeszcze raz. Witam przedstawicieli Społecznej Rady Seniorów Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Jest kilkoro z Państwa tutaj też na sali. Witam przedstawicieli Akademii Trzeciego Wieku przy Miejskim Ośrodku Kultury w Olsztynie i Jarockiej Akademii Trzeciego Wieku w Olsztynie. Witam również przedstawicieli obecnych Senioralnego Radia Sowa.
Pan przewodniczący też tam działa.
Radia I seniorów niezrzeszonych też tacy są na sali. Też zaprosimy takie osoby. Oczywiście witam również delegatów Obywatelskiego Parlamentu Seniorów naszej delegatury warmińsko-mazurskiej. Jest też kilkoro Państwa na sali. Jako że to szkolenie organizowane jest przez Obywatelski Parlament Seniorów, no, muszę skorzystać z okazji i również powitać szczególnie panią Danutę Krzywosz, która była współzałożycielką delegatury warmińsko-mazurskiej, regionalnej delegatury, jako pierwszej w kraju. Przed przystąpieniem do części zasadniczej szkolenia chciałem Państwa zapytać, czy ktoś z Państwa chce zabrać głos.
Ja tak dosłownie dwa zdania.
Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, Panie Przewodniczący, Panie Przewodniczący,
Też przewodniczący.
też Przewodniczący, nigdy nie wiem, ale jak mówi się przewodniczący, to podobno każdy z nas jest jakimś przewodniczącym, szczególnym.
Tak.
W imieniu Pana Marszałka, ale również całego Zarządu Województwa Warmińsko-Mazurskiego chciałabym Państwa bardzo serdecznie pozdrowić i przekazać również, że jesteśmy otwarci na współpracę i chętnie dla Państwa tutaj jako Biuro Dialogu Społecznego organizujemy to spotkanie, ale również jeśli będzie potrzeba innych, to również zapraszam. Tutaj szczególnie były podziękowania do mnie, ale sama jedna nie dałabym rady. Szczególne podziękowania dla Pani Patrycji, dla Pani Moniki, które tutaj też wzięły udział i zorganizowały tą część
Dokładnie
Pieśń kawowo-słodką, tak ją nazwę. Życzę oczywiście owocnych tutaj, owocnej nauki i przyswojenia wielu cennych informacji, które również nie tylko seniorom, ale i wszystkim nam się przydadzą. Także dziękuję.
Dziękuję.
Parę słów powiedzieć na temat Obywatelskiego Parlamentu Seniorów. Przede wszystkim dziękuję za zaproszenie panu przewodniczącemu i na pani dyrektor ręce panu marszałkowi za gościnność tutaj w pięknych salach, w pięknym budynku. Obywatelski Parlament Seniorów jest organizacją skupiającą różne środowiska senioralne.
Między innymi przedstawicieli Uniwersytetów Trzeciego Wieku, przedstawicieli Rady Seniorów, przedstawicieli Związków Emerytów, Rencistów i Inwalidów oraz przedstawicieli Związków Emerytów Branżowych, a także przedstawicieli organizacji pacjentów. Tych organizacji pacjentów jest ponad w Polsce bardzo, bardzo dużo, także bardzo, bardzo również nas wspierają ich przedstawiciele. Mamy taką organizację, że mamy 460 delegatów, których typują te organizacje z tych czterech branży wymienionych przeze mnie. Kadencja delegatów, tych 460 delegatów, trwa 3 lata. W założeniu mamy spotkania raz do roku w sali obrad plenarnych Sejmu. Najbliższe spotkanie będzie około 1 października, ponieważ 1 października jest dniem senioralnym, więc powiedzmy, że 1 października, ale ze względów organizacyjnych może to być tam 2, 3, 4 lub 5. Dodatkowo w tym roku, ponieważ w ubiegłym roku były wybory i nie mogliśmy się spotkać ze względów na organizacyjnych w sali sejmowej, to wystąpiliśmy o możliwość spotkania w mniejszym gronie, trochę
Proszę Państwa, jeszcze dwa słowa dosłownie. Wcześniej uczestniczyłem w różnych szkoleniach, które traktowały o zagrożeniach dotyczących seniorów, ale ta tematyka jest szczególna i zachęcam do uważnego wysłuchania wykładu. Ta tematyka zawiera przede wszystkim coś nowego, novum. Chodzi o zagrożenie bezpieczeństwa państwa. No, w tej sytuacji, kiedy ten wschód jest bardzo, bardzo niespokojny, niestabilny, my chcielibyśmy jako seniorzy wiedzieć, jak zachować się w sytuacjach zagrożeń, prawda, wojennych. I to też będzie mowa na dzisiejszym szkoleniu. Bo oczywiście schronów nie wybudujemy z dnia na dzień, ale te informacje, które pozyskamy od Pana, będą, myślę, bardzo, bardzo cenne. Chciałem dwa słowa powiedzieć na temat prelegenta, bo powinienem też przedstawić pana prelegenta, ale miałem straszny problem, no bo jak wszedłem do internetu, to zorientowałem się, że Nasz dzisiejszy prelegent ma tak bogaty dorobek zawodowy, że nie wiedziałem, od czego zacząć. Powiem w związku z tym tylko dwa zdania, że pan inspektor w stanie spoczynku był wykładowcą w wielu uczelniach polskich, między innymi w Uniwersytecie Warszawskim. Ponadto uczestniczył w wielu gremiach europejskich i krajowych, jeśli chodzi o zagrożenia, różnorakie zagrożenia. Bez wątpienia, przepraszam, to jest, mogę tak powiedzieć, to jest najwyższej klasy specjalista w swojej dziedzinie. Zanim oddam głos prelegentowi, to proszę Państwa może króciutko, bo takie tylko założenie ustaliliśmy z Panem Przewodniczącym, też chcę Państwa poznać. Dosłownie po jednym zdaniu osoby, imię, nazwisko, z jakiej organizacji Państwo pochodzicie, może po kolei. Dziękuję bardzo. A, może zacznę od siebie, przepraszam, bo nie wszyscy może nie znają jeszcze. Jestem przewodniczącym delegatury warmińsko-mazurskiej. Ponadto jestem, tutaj pan powiedział, dziennikarzem Radia Centralnego Sobą. Jestem rekomendowany do OPS-u przez UTW w Olsztynie, Uniwersytet Trzeciego Wieku w Olsztynie.
Barbara Maćkowiak-Glanc, Uniwersytet Trzeciego Wieku i Senioralny Radio Sowa.
Nazywam się Krzysztof Krause, jestem wiceprezesem zarządu największego uniwersytetu na Warmii Mazurach, bo Olsztyńskiego. Jednocześnie pełnię funkcję członka Wojewódzkiej Organizacji Pożytku Publicznego, a także Komitetu Monitorującego Fundusze Europejskie na lata 2021-2027. Również jestem redaktorem Radia Sowa.
11 czerwca 2024 roku Obywatelski Parlament Seniorów zorganizował szkolenie z zakresu zagrożeń i bezpieczeństwa osobistego. Szkolenie odbyło się w Urzędzie Marszałkowskim w Olsztynie, a jego gospodarzem był przewodniczący prezydium Warmińsko-Mazurskiej Delegatury Obywatelskiego Parlamentu Seniorów pan Zenon Glanc. W szkoleniu udział wzięli przewodniczący Obywatelskiego Parlamentu Seniorów i jego zastępca, delegaci Warmińsko-Mazurskiej Delegatury Obywatelskiego Parlamentu Seniorów oraz zaproszeni goście. Prowadzącym szkolenie był pan Dariusz Deptała. Szkolenie obejmowało tematy dotyczące aktualnego zagrożenia, systemów alarmowania i powiadamiania oraz podstawowych zasad ewakuacji. Prowadzący szkolenie omówił też podstawowe zasady cyberbezpieczeństwa oraz zasady unikania i zapobiegania zagrożeniom dnia codziennego. Na koniec była możliwość zadawania pytań i wymiany poglądów.
Celem Obywatelskiego Parlamentu Seniorów jest zwrócenie uwagi na problemy osób starszych w Polsce oraz przeciwdziałanie wszelkim przejawom dyskryminacji ze względu na wiek. To także okazja do promowania aktywności społecznej i obywatelskiej seniorów oraz solidarności wewnątrzpokoleniowej i międzypokoleniowej. Obywatelski Parlament Seniorów to apolityczne, neutralne religijnie i światopoglądowo ogólnopolskie przedstawicielstwo osób starszych, reprezentujące interesy prawie 10 milionów seniorów w Polsce. OPS jest unikalną formą aktywności i uczestnictwa osób starszych w procesie budowy społeczeństwa obywatelskiego, inspirowania kierunków polityki senioralnej oraz konstruktywnego dialogu z podmiotami życia publicznego w kształtowaniu sytuacji i godnego życia seniorów. Po pierwszych 2 godzinach szkolenia przewidziano przerwę kawową, w trakcie której uczestnicy mogli zjeść przygotowane kanapki, ciasto i wypić kawę lub herbatę. Ogólna atmosfera szkolenia była bardzo miła, a uczestnicy zadowoleni.
Za pytania, za zainteresowanie. No i oczywiście panu prelegentowi za bardzo ciekawy wykład. Prosimy o więcej. Zapraszamy na dalszą część.
To może ustalmy termin od razu ustalmy.
Proszę Państwa, chciałbym jeszcze, korzystając z okazji, dziękując panu inspektorowi od siebie, od Państwa za bardzo ciekawy wykład. Jednocześnie chciałbym parę słów powiedzieć o bieżących działaniach Obywatelskiego Parlamentu Seniorów, bo jest to doskonała okazja. My na co dzień współpracujemy centralnie z wieloma urzędami. Współpracujemy z Kancelarią Sejmu, z komisjami z Komisją Senioralną, z Komisją do Spraw Polityki Senioralnej w Sejmie, z Komisją do Spraw Polityki Senioralnej w Senacie. Ona tam ma jeszcze w tytule Zdrowie i Rodzinę. Współpracujemy z Ministerstwem Zdrowia, z Rzecznikiem Praw Pacjenta. Bardzo ciekawa współpraca jest z Rzecznikiem Praw Pacjenta. Jeśli kogoś to interesuje, to na stronach Rzecznika Praw Pacjenta są specjalne takie zakładki Dla pacjenta.
Jestem bardzo zadowolona ze szkolenia. Dowiedziałam się bardzo dużo na temat, jak się chronić, jak się zabezpieczać przed złodziejami, cyberprzestępcami, przed różnymi atakami. Spieszę się do domu, żeby wdrożyć w czyn to, czego się tutaj dowiedziałam. Pozamykać drzwi, sprawdzić, co gdzie mam, dokumenty moje na wypadek, gdyby trzeba było się ewakuować. Muszę powiedzieć, że Tak.
Przygotować. Ja tylko dopowiem, że szkolenie było bardzo przydatne.
Na temat,
Na pewno nam się przyda i na temat.
Tak.
I na pewno dużo dowiedzieliśmy się właśnie.
Dużo na temat bezpieczeństwa, na temat bezpieczeństwa, na temat codzienności.
Ty masz, zobacz.
Po prostu na temat
Ale wziąłeś waszą.
bezpieczeństwa na co dzień. O tak. To bardzo jeszcze byśmy sobie bardzo prosili i życzyli sobie jeszcze więcej takich szkoleń.
Prosili o następne szkolenie do organizatorów.
Było za mało czasu na przedstawienie całego materiału.
Było bardzo krótkie było.
Pan prelegent był rewelacyjny, świetnie to przedstawiał, z humorem również. Także naprawdę jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni wszyscy.
Nie, to dla was.